Ach ale, słaby dzień. Bo te białe gówno dalej jest, jest wiosna a nie zima. Czekam na rok 2044 bo będzie ciepło i nie będzie białego błota, to na 100% dzieło osoby która wynalazła sznurówki. Ojej. Słońce, w poniedziałek będzie super, bo poniedziałek trwa 1408 godzin, a słońce usunie to gówno że świata. Ło kurde, śnieg topnieje, to cud. No może wyjdziemy. Gramy dalej. No okej. Okay. Ej zjec obiad, bo dziś smaczne mięso mama zrobiła. To ja idę pa. Wszystko ok. Matroxer przestań grać w fortnite przez 48 godzin, bo nie mamy prostu na jedzenie kanapek. Po co energia, żeby zjeść kanapkę? NWM, ale idziemy na polkopliss. No około. O Jezu, będzie dziś super dzień. Już biegnę. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Idemy do lasku, bo muszę powiedzieć wam plano Spikeland no około Otóż wprowadziłem was tu, bo, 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 chcę, wypowiedź wojnę, SpikeLand. o oh my God, co? No, około. No, niech będzie. To chodź je. Ale go powiadomny z honorem. Więc, jeśli chcesz walczyć, to musisz walczyć z siłą. Nieprawda. Najlepiej robić unik. I... Dobra, to co wybieracie? PS siła. Co? Okej, okay, to trenujemy. Ej. co? Organizacja Lele i Szyszkowice dają ci czas na przygotowanie się do wojny. Ja w to się już nie bawię. Zaśpiewaj nam piosenkę na trzystaletniej fortepianie. goście.